Witam Was, drogie bliźnięta, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na kwiecień. Wasze czytanie na marzec miało największą ilość łapek w górę. Z tego powodu Wasze czytanie jest jako pierwsze. Wy otrzymujecie swoje czytanie miesięczne na kwiecień jako pierwsi. I przechodzimy do czytania. Czytanie będzie wyglądało teraz trochę inaczej, bo będzie podzielone na trzy części. Pierwsza część energie główne plus karta rada, a druga część miłość i trzecia część finanse, czyli praca, sprawy materialne. Przechodzimy do energii ogólnych dla Was, bliźnięta, na miesiąc kwiecień. Co się pokaże? Dobrze, moi drodzy. Energia ogólna bardzo piękna dla Was. Dlaczego? Bo kończy się jakieś Wasze cierpienie, czyli coś z poprzedniego miesiąca, może coś świeżego, ale jakieś cierpienie się dla Was kończy. Wy jakby zacznie się nowy rozdział dla Was w Waszym życiu w tym miesiącu, bo pewne jakieś sprawy się zamkną, pewne jakieś bolesne sprawy, coś się zakończy, coś, co sprawiało, że byliście już tym zmęczeni, że cierpieliście po prostu. Tutaj główne energie są bardzo piękne, z pozytywną prognozą dla Was na ten miesiąc, bo pokazuje się ładnie to odrodzenie, że gorzej już być nie mogło i coś się kończy, w końcu cierpienie się kończy dla Was, w końcu gdzieś tam zauważacie to światło w ciemności i odrodzenie. Kto wie, być może u niektórych jakaś osoba z przyszłości się pojawi i pomoże Wam w jakiejś kwestii. Czyli być może ktoś, jakaś osoba z zewnątrz Wam pomoże, ale głównie to Wy sami jakby tutaj pięknie się odradzacie, bo wszelkie jakieś, być może u kogoś jakieś sprawy urzędowe, może tak być jak najbardziej, sprawy urzędowe, takie oficjalne sprawy. Być może tam w tych sprawach nie było najlepiej i teraz one w końcu pozytywnie się dla Was kończą. Każdy będzie miał inną sytuację. U niektórych będą to bardziej sprawy urzędowe, u niektórych sprawy miłosne, u niektórych jeszcze inne, ale wchodzicie w energię dziesiątki mieczy, wchodzicie w energię cesarzowej, czyli kobiety cieszącej się życiem, kobiety, która znalazła równowagę w życiu, która potrafi Czerpać z plonów życia. Kobieta zaradna, czyli wchodzicie w taką energię konkretną i tutaj jest jakby ładne przerodzenie się was cierpiących, was żyjących, czyli pełnia życia się do was wraca. Czyli odżyjecie po prostu, odżyjecie i fajna energia tutaj. Bardzo płodny czas, bardzo taki dobry i ciepły, sprzyjający, a więc energie dobre. Czyli być może jeśli będziecie w tym miesiącu chcieli zakończyć jakieś sprawy, to jest dobra energia dla was na to, żeby jakieś sprawy zakończyć, żeby w końcu coś odeszło i żebyście mogli iść dalej ze swoim życiem. Ogólnie bardzo pozytywnie i będziecie zadowoleni w kwietniu, bo w końcu się coś dla was kończy i w końcu poczujecie, że żyjecie. I to czy chodzi o sprawy miłosne, zawodowe, czy jakiekolwiek inne, każdy będzie miał inną oczywiście sytuację, ale prognoza na to rozwiązanie tej sytuacji jest bardzo dobra. A więc tak, jaka jest rada dla was? Koło fortuny i to jak mówiłem o tych zmianach właśnie. Koło fortuny zachęca was po prostu, żeby dać się poddać tym zmianom, nawet jeśli będziecie uważali, że jakieś zmiany są dla was bolesne. To koło fortuny zapewnia was, że te zmiany są jak najbardziej potrzebne i tylko po to, żeby odmienić wasz los na lepsze. A więc nie blokujcie tych zmian, tylko podajcie się tej energii i dajcie odejść temu, co już nie ma miejsca bytu w waszym życiu. I jakby nie sprzeciwiajcie się temu, tylko dajcie ponieść się tym zmianom, bo to są dobre zmiany od losu, bardzo dobre zmiany od losu. Karta Koła Fortuny jest naprawdę dobrą prognozą, tylko oczywiście jeśli nie będziecie się sprzeciwiać, tylko podacie tej energii i wprowadzicie zmiany, które są potrzebne, dacie odejść temu, co was tylko męczyło tak naprawdę. I myślę, że większość z was po prostu pięknie z tą energią pójdzie. A więc tak wyglądają energie ogólne dla was. I zobaczymy na sprawy miłosne, miłość. Co dla bliźniąt na sprawy miłosne na miesiąc kwiecień.
Co w miłości? No patrzcie, może to w miłości jakieś zakończenia będą u Was, bo na spodzie talii mam dziewiątkę mieczy, moi drodzy. Czy w miłości jakieś zubożenie? No być może pojawi się jakiś mężczyzna, ale albo był w waszym życiu mężczyzna, tylko był on taki przelotny, czyli nie chciał nic konkretnego od was. Lub to wy weszliście w taką energię. Ale mam wrażenie, że tu bardziej był ktoś przelotny w waszym życiu i to was jakby... To was dobiło, bo być może liczyliście na jakieś więzi z tą osobą, a okazało się, że to ta osoba nie wiązała z wami żadnych poważnych planów, tylko coś przelotnego, taka przygoda. I być może tylko takie przygodne romanse się pojawiały, ale z jakiegoś powodu cierpicie tutaj z tego powodu. Z powodu miłosnego, czyli być może to, co pojawiło nam się przed chwilą w tych kartach, dotyczy właśnie tych spraw uczuciowych, że wy w sprawach uczuciowych zakończycie to cierpienie. Bo tutaj się pojawia właśnie to niezadowolenie jednak mimo wszystko. Niby jest ktoś, ale jakby brakuje wam tego ciepła, tej miłości i ta osoba wam tego nie daje. Lub daje tylko na jakiś czas, ale niestabilnie i nie na tyle, na ile wy tego potrzebujecie. Czyli niespełnienie takie w sprawach emocjonalnych u was. Ale to się kończy i zaczyna się ta dobra energia, która pojawia się w tych energiach ogólnych na początku czytania. Czyli tak naprawdę wychodzicie z dobrą energią. Sprawy miłosne się tak przeczyszczą, bo wy odejdziecie od osób, które będą was traktowały tylko na lub chciały tylko na chwilę, bo wy bardziej dążycie do czegoś takich głębokich więzi, stabilnych więzi, a nie do jakichś przygód takich przelotnych. Czyli widzę tu jakby brak uczuć, brak ciepła, brak miłości od jakiegoś mężczyzny do was. Przez to wy cierpicie, ale tym samym zakończacie to. W tym miesiącu to się zakończy. Dla was, moi drodzy. I wy wtedy wejdziecie w tą królową buław, kobietę niezależną, kobietę, która która się nie poddaje, tak? I która zasługuje na miłość i która tą miłość tak naprawdę ma wokół siebie i nie musi nawet jej szukać. A więc tutaj przelotne romanse jakby nie są dla was w tym miesiącu. Wy szukacie więzi i po prostu może się rozczarujecie kimś, o kim myśleliście, że będzie to coś poważnego i coś na dłuższy czas, a jednak tutaj jest zubożenie i ktoś nie daje wam jakby uczuć na dłuższy czas, tylko na chwilę. A więc tak wyglądają sprawy uczuciowe dla was, bliźnięta. I sprawy materialne, sprawy finansowe, czyli krótko mówiąc praca. Popatrzmy, co w pracy dla bliźniąt na kwiecień. Wypadła pierwsza karta. I mamy rycerza buław. Mam wrażenie, że macie trochę chaosu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, że trochę nie wiecie, czego chcecie i jakby 1000 myśli na minutę i co chwilę byście chcieli coś zmieniać, czyli być może brak zadowolenia z jakiejś pracy i w tym miesiącu, w kwietniu, będziecie próbowali zostawić ze sobą właśnie to niezdecydowanie was, bo tak jakbyście co chwilę chcieli zmieniać swoją pracę, bo z jakiegoś niezadowolenia lub być może jest w was tyle energii, i że nie czujecie tego spełnienia lub czujecie to spełnienie w pracy tylko na chwilę i zaraz znowu jest w was taki niedosyt, że musicie iść dalej, bo nie spełniacie się w tej konkretnej pracy. I teraz tak, dobre prognozy są dla was, dobra prognoza jest dla was na kwiecień, bo w końcu tutaj porzucicie trochę tą energię niezdecydowania i wahania się i jakby jest jakaś możliwość dla was znalezienia czegoś na dłużej, czyli na praca stała na dłuższy etap. Być może będzie się to łączyło z jakimiś dojazdami dla was. Może tak być. Jedyną radą przy podpisywaniu umów, sprawdzajcie wszystko. Bo możecie być tak w takiej energii, możecie mieć sobie tyle energii, że możecie przeoczyć jakieś rzeczy, bo będziecie tak nerwowi, tak może jakby niedosyceni, przez co być może jakieś sprawy umkną wam przez palce, ale najważniejsze jest przy podpisywaniu jakichś umów, czyli na to zwróćcie uwagę.
Tutaj w jakiejś kwestii zawodowej chcecie wykazać się sprytem, czyli jak jest jakieś zamieszanie, to wy chcielibyście sprytnie rozwiązać tę kwestię materialną, tak, żeby ona była dla was dobra. Czyli to jest planowanie z głową. Tak naprawdę wy, widzę was mądre osoby, które z głową jakby i wykazując duży spryt, próbują sobie jakoś to życie materialne ustabilizować. Tutaj moglibyście uważać ewentualnie na jakieś oszustwa, aczkolwiek myślę, że żadnych oszustw nie będzie, że to raczej wy tutaj się jakimś sprytem będziecie chcieli wykazać. Być może ciężko wam też z jakichś powodów, być może bierzecie za dużo tych właśnie, mam takie wrażenie, że wy za dużo chcecie. W sensie, że nie możecie się zdecydować, że tak dużo was jest idei, pomysłów i chęci zmiany pracy, że wy macie tego tak dużo i jesteście zdezorientowani i nie wiecie, co chcecie przez to. Czyli tutaj by było być może właśnie w tej trójce buław, mam nadzieję, że większość z was w końcu odnajdzie tą jedną pracę i stabilnie jakąś sprytem po prostu te sprawy jakoś sobie tutaj poukładacie materialne, czyli spryt, po prostu wykażcie się sprytem. Jeśli będziecie uważać, to nic złego się nie będzie działo. Ogólnie mogą być też osoby, które mają stałą pracę, ale jest już w nich jakaś chęć zmiany i być może szukają właśnie, chcą sprytnie odejść od pracy, w której są. I być może teraz będziecie tak rozmyślać, jak tu to zrobić, jak sprytnie odejść z jakichś powodów. A jakbyście nie chcieli, żeby ktoś się dowiedział, tylko żeby tak po cichu odejść i być może pojawiła się dla was jakaś lepsza oferta i z tego powodu chcecie odejść, ale po cichu. Czyli tak to wygląda, moi drodzy, ale tak naprawdę w sprawach materialnych to wy i finansowych, to wy tak naprawdę szukacie siebie w tym miesiącu. Szukacie tego, czego chcecie, szukacie stałego.
Z całej sytuacji. Czyli tutaj będzie sprytnie, ale konkretnie. A więc jak to wygląda dla Was, drogie bliźnięta? Mam nadzieję, że czytanie Wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie reakcję, łapki w górę, komentarze czy subskrypcje. I zobaczymy, czy na maj też będziecie mieli największą ilość łapek w górę. Trzymam za Was kciuki i życzę Wam dobrego miesiąca. Przypominam tylko, że czytanie jest ogólne, może nie z każdym rezonować, tylko z jakąś częścią Was. I zachęcam Was do oglądania filmów na moim kanale. Te, co się pojawiły i te, które się jeszcze pojawią, i również tam do reakcji. Wszystkiego dobrego w kwietniu.